Siemanko, pozdrawiam Was z pociągu. Jestem aktualnie na trasie Warszawa-Zakopane i o godzinie 17 planujemy już być na szczycie Giewontu. Jest to 1 sierpnia, 17, jest to godzina 0, dość ważny moment w historii Polski. A tu jest nasz cel. Na dole trasy mamy 3:15. Tyle potrzebujemy, żeby dojść. A zatem jeżeli utrzymamy tempo, no to dojdziemy. Jak widać po moim oddechu, może być ciężko. Widać, jest dość ciężko, ale idziemy dalej. No i co? Zobaczymy. Bo powiem szczerze, że mam jakiś kryzys. Dotarliśmy na sam szczyt. Mamy jeszcze 8 minut zapasu. Mam nadzieję, że tu coś usłyszymy.
Zobaczymy, no.
No, także słyszymy się za kilka minut. O 17. Wow.
Ty, on idzie normalnie koło nas.
Hej, a mnie tu zostawiacie?
No, na razie.
Moim Everestem nie było wejście na ten szczyt. Moim Everestem było zrobienie filmu, który zobaczą inni. Chciałbym zacząć regularnie coś publikować.